Następny dzień. Karol całą noc nie mógł zmrużyć oka. Od wczorajszego spotkania z nieznajomą sprzątaczką nie mógł myśleć o niczym innym.
I kurwa
Postanowił przed pracą odwiedzić toaletę na dworcu i porozmawiać jeszcze raz z pracującą tam kobietą.
miotłę jej w pizdę wsadził.
Dzień dobry. Proszę pani, ja tutaj wczoraj byłem.
No.
Była taka brunetka tutaj pracowała.
No, była i, i się zmyła.
Wczoraj.
Kojarzy pani?
Dobrze?
I miotła zginęła.
Wczoraj była Zuzia.
O.
No ja nie, nie znam imienia. No ta pani Zuzia mi bardzo
Mhm.
Wczoraj była była Zuzia.
pomogła i chciałbym jakby pomogła i chciałbym jakby się odwdzięczyć. Jakiś kontakt z nią jest? Jakiś telefon?
Nie, telefonu nie, absolutnie nie podam panu.
Nie może mi pani podać?
Nie, absolutnie. Ale sekunda.
A może...
Zaraz sprawdzę, kiedy będzie następnym razem, dobrze?
To.
Mhm.
Karol ma nadzieję.
To zwariuję, jaki mi został.
A kible wyczyściłaś?
Z drugiej strony cieszyłem się, że ją spotkam następnego dnia.
Świnio? Rękawiczki ci kurwa kupili.
Chociaż do końca nie wiedziałem, czego jeszcze od niej oczekuję.
Kurwa jasne.
Kilka godzin później, czterdzieści.
O.
No i co? No nic, no co?
No jak co?
Stary wkurzony, klient odpadł, Ale co znowu?
Jajco kurwa. No.
Forsa przepadła, no tak.
Nie, powiem ci szczerze, że jeśli to ci do marca, to dam się tyle lat i powiem ci, że naprawdę coś to jest nie tak.
Nie trzeba było kurwa się dymać kurwa ze sprzątaczką.
Widocznie mam taki okres, no.
No ale jak okres? To co, to chory jest, to nie staje ci, co? Po prostu tam... Przecież ty,
Przestań.
Jak mu nie stanie, jak mu stanął kurwa.
człowieku, no, no przecież no, żona normalnie nawijasz.
Nie było na zapleczu.
Zrobił wszystko okej. Dobra?
O co chodzi?
No nic. Trudny okres, no.
O, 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 kurwa.
Ty, a może ty masz babę jakąś? No, najlepsze w Karolu jest to właśnie, że nie potrafi kłamać.
Zapraszam na kolację.
Nie, dziękuję.
O, już będzie para
<laughs> Dziękuję bardzo.
Ale bardzo mi zależy.
bara.
Oczywiście był bardzo sympatyczny, ale już spotykałam takich typów, którzy najpierw są bardzo mili i chcą mnie tylko zaciągnąć do łóżka. Ale nie, naprawdę nie mogę.
No kurwa, jak można sprzątaczkę wyjebać?
Ale zrobiłem pani ogromną przyjemność.
Od tyłu.
Czy pan jest pijany?
Bo jak zgarnia śmieci, to wiadomo, się wypnie, to ją wiadomo.
Nigdy nie byłem bardziej Proszę panią.
Nie, nie mogę się zgodzić. Dziękuję bardzo.
W pewnym sensie byłem świadom tego, że czeka na mnie rodzina, żona.
Pierdolnie jak jupa wysypa.
A z drugiej strony obudził się we mnie instynkt.
Chory psychicznie.
Nigdy nie byłem bardziej niechory psychicznie.
No jest. <laughs>
Ale wie pan, że jesteśmy w toalecie.
Wiem.
No a kurwa, gdzie można się walić?
Chcę się odwdzięczyć. Bardzo mi pani pomogła.
W domu?
A czy może mi pan obiecać, że zjemy tylko kolację i później pan pójdzie w swoją stronę, ja w swoją i sprawa będzie zamknięta?
Obiecuję.
Tak. Kurwa, na, na forsę leci.
Czemu pani szepcze?
Bo pan szepcze.
Nie ja szepczę, bo pani szepcze.
Ej, kurwa.
Wie pan co, nic nie rozumiem z tych nazw i to wszystko facet.
Daj chwilę, ochrypłaś!
Pani się pani nie martwi, ja pani pomogę.
Ochrypłaś świńsko mordo!
To była najgorsza restauracja, w jakiej kiedykolwiek byłam. Ale byłam szczęśliwa i tak naprawdę nie chciałam być w żadnym innym miejscu.
Tu!
Proszę sobie coś wybrać.
Ten kelner jest jeszcze do tego
Jest taki ładny, proszę nie przejmować. A co, nie podoba się to pani?
No.
Nie, nie bardzo.
Kellerowi, kurwa, na ucho rąk.
Kelner się podoba restauracji, to pomyślałem, że pani też się spodoba.
Tak.
Gdyby mi to powiedział inny mężczyzna, pewnie bym uciekła. Faceci, których spotykałam do tej pory, zawsze ukrywali, że są żonaci, a Karol miał nawet obrączkę.
Uuu, ta.
No ale przecież chodziło tylko o kolację.
Rękawiczkę mi kur... Rękawiczkę gumową mu dał na chuja. Tam co sprzątałaś.
Z kapustą z ziemniakami.
No to pani mówi. Takie jedzenie.
Da!
Coś mi się wydaje, tutaj nie znajdziemy. To co? Próbujemy uciec?
Mhm.
Włóż kieliszek, pizdę i chuj, niech spierdala.
Wydawało mi się, że byłem w tej restauracji ze dwadzieścia razy.
I piwem po...
Ale nigdy nie było tak miło jak z Zuzanną.
I winem, no. Bo
Między nami.
W końcu atmosfera znacznie się poprawiła.
kto by cię kurwa wziął, kurwa, z kibla, kurwa, do sprzątania.
Wieczór zaczął toczyć się tak, jak założył wcześniej mężczyzna. Obydwoje spędzają ze sobą miły czas, zapominając o całym otaczającym ich świecie.
A ty jeszcze chuju, kurwa, i kolację stawiasz?
Do pierwszej restauracji z Zuzanną poszliśmy właściwie z przyzwyczajenia, bo ja zawsze bywałem dwudziestu lat.
Ja mi postawił, kurwa. Ale, kurwa, chuja na łepek.
Tu zaproponował No była nie do przyjęcia na przykład dla mojej żony.
No.
Ale mi się tam byłem na kolacji.
Na kolacji byłeś, kurwa.
Jakiej kolacji?
Kolacji biznesowej.
No. O!
Musiałem się umówić z klientami, zadzwonić, powiedziałem do restauracji.
W kiblu byłeś, a nie kolacji biznesowej, ty, kurwa,
Później wtedy jest lepszy klimat, łatwiej klienta.
Ale nie można było komórki użyć?
pederasto.
Zatelefonować?
No chciałem zadzwonić, a później przy stole jakoś tak zapomniałem.
O, no. Telefon cię chuju wyłączył, co?
Właśnie, właśnie.
Już się niech powoli robi.
No.
Weźcie już skończcie z tymi kłótniami.
Mm.
Czekałam z kolacją.
No.
Mhm, na pewno.
Jeszcze ty, kurwo, mu
Odgrzewałam i grzałam.
No, chciałem zadzwonić, ale jesteś z kimś.
zrobiłaś kolację?
Masz dzieci, dzielisz się wszystkim.
No.
I nagle spotykasz kogoś innego i wszystko się zmienia.
No. Zakochał się w sprzątaczce.
Kłamać, wymyślać jakieś historie.
Kurwa, no ja pierdolę. Taką rodzinę miał ją w sprzątaczce się zakochał?
Nie mogłem przestać myśleć o tej dziewczynie.
Ten sam dzień. Mężczyzna czuje się całkowicie bezradny i nie wie, jak powinien zachować się w niecodziennej sytuacji, w jakiej się znalazł.
No.
Postanawia porozmawiać ze swoim przyjacielem Marcelem.
No.
Ej, żaden spożywczy masz chemię, chłopie.
Muszę też lecieć
Daj sobie spokój. Jak chcesz moją żonę przyszedłeś poradę do mnie.
do kibla i jakąś kurwę wyrwać szmaciarę.
Poradę? Ale oczekuję zrozumienia.
Ja cię rozumiem, daj sobie, chłopie, spokój.
Ja nie mówię o bzykaniu, o seksie.
Ja też nie o tym myślę, no może czasami, nie?
No, no.
No, a to pomijmy mój temat, mówimy o tobie.
Weź mu Benny Hilla wypłać, kurwa.
Tylko trzeba wychodzić, gwiazdy, bajery jakieś.
Ale masz kumpla, ja pierdolę, kurwa, wolę parasole, a nie takie jak kurwa, jakie garbus, kurwa.
Mam nadzieję, że cię nie uraziłem tą propozycją pracy.
Ale ona brzydka, ja pierdolę.
Nie, ale nie wiem, gdzie to nas zaprowadzi. Ty masz żonę, dzieci.
Jak
Nie widzę tego.
Wiem, wiem, ale nie myśl w ten sposób, tak.
nocny stróż.
Sprzątaczka, no zwykła koleżanka, no pracuje u nas od niedawna.
Tak.
No i tak wymyślił, a to nie wiem, weź ją, może się lepiej poczuje dziewczyna i...
Gdzie ją poznałeś?
W kiblu.
Historia jest śmieszna. Pobrudziłem sobie koszulę keczupem, poszedłem do takiej publicznej toalety i ona mi pomogła ją wyczyścić.
A gdzie, kurwa? No. No.
Później z wdzięczności zaprosiłem ją tam na jakiś obiad.
To dlatego spóźniałeś się do domu?
Nie dlatego.
No jak on w kiblu walił, to
Dlatego coraz później przychodzisz?
Mnie z nią nie łączy, naprawdę, tylko z wdzięczności, no.
kurwa miał do domu się spieszyć. W dupie, kurwa.
Po prostu pomogła mi dziewczyna.
Z wdzięczności idziesz ze sprzątaczką na urodziny, dając własną...
Co? A co, kurwa?
Ale nie poszedłem z nią jako parę, po prostu ją zaprosiłem jako koleżankę.
A kolejna awantura. O co tym razem?
No.
Oj, pani.
Naucz tatusia perfekcyjnie kłamać.
Nic mnie z nią nie łączy, nie spałem.
Ale ruchałem.
Nie uwierzyć. Nie kłamałeś nigdy.
I dalej cię nie okłamuję. Naprawdę.
No, przed chwilą był dowód tego.
Siódma dywizja Hemangering.
Zastanawiałem się, czego
S S.
Następnego